W świecie finansów istnieje wiele opcji na inwestowanie swoich pieniędzy. Akcje, obligacje, kryptowaluty, nieruchomości, kruszce i tak dalej. Wszystkie te inwestycje mogą przynieść zysk, ale nie muszą.
Inwestowanie chociażby w kryptowaluty czy akcje jest ryzykowne, bo może wiązać się z gwałtowną utratą ich wartości.
Znacznie bezpieczniejszą opcją będzie inwestycja w samego siebie.
W przypadku takiej inwestycji ryzyko tego, że wkład w żadnym stopniu się nie zwróci, jest bardzo niskie. Można to porównać do gry komputerowej i postaci, którą upgrade'ujesz i zdobywasz konkretne umiejętności. Jeżeli zdobędziesz już konkretny poziom, no to nie ma możliwości degradacji i Twoje umiejętności, które zdobyłeś, zostaną z Tobą.
Porównując swoją inwestycję do kryptowalut, bywają one bardzo niestabilne, bo ich cena po prostu może się wahać. Raz pójdzie w górę, raz w dół, a kiedy inwestujemy w samego siebie, to stajemy się tak naprawdę takim monolitem. Możemy tak naprawdę tylko dokładać kompetencji i zwiększać swoją wartość na rynku pracy.
W takim razie odpowiedzmy sobie na konkretne pytanie, czym tak naprawdę jest inwestowanie w siebie.
Przede wszystkim powinno inwestować się w to, żeby zdobywać jakieś konkretne umiejętności, najlepiej wysokopłatne. Szkolenia, kursy, zdobywanie certyfikatów czy ukończenie uczelni wyższej, w to wszystko możesz inwestować i liczyć po prostu na zwrot w przyszłości.
Pod pojęciem inwestycji w siebie nie kryje się tylko to, żeby zdobywać konkretne umiejętności, ale również inwestować można we własne zdrowie psychiczne, jak i fizyczne. Możesz postawić na to, żeby spożywać bardziej wartościowe posiłki, chodzić na siłownię lub inne zajęcia sportowe, chodzić na saunę, masaże, czy wizyty u specjalistów, które generalnie poprawią Twoje zdrowie. Jeżeli zadbasz o to, żeby Twoje zdrowie zarówno psychiczne, jak i fizyczne było na wysokim poziomie, to pozwoli Ci to osiągać dobre wyniki w Twoim życiu, zarówno w sferze zawodowej, jak i prywatnej.
Do inwestycji w siebie możemy również zaliczyć chociażby wydanie pieniędzy na to, aby stworzyć sobie odpowiednie warunki do na przykład poprawy zdrowia. Chociażby świetnym przykładem będzie zakup, nie wiem, maty do ćwiczeń, gum oporowych albo e, wałka do rolowania się, żeby po prostu zadbać o zdrowie, nawet będąc w domu. Jeżeli jesteś sportowcem, to warto zainwestować na przykład w trenera personalnego, w jakiś obóz sportowy, czy po prostu pojechać gdzieś na jakieś zajęcia e, i to po prostu może Ci przynieść bardzo wymierne korzyści w przyszłości.
Być może jeżeli zainwestujesz w to, żeby pojechać na jakiś obóz przygotowawczy, to dowiesz się czegoś, czego wcześniej nie wiedziałeś i być może to da Ci pewną przewagę na następnych zawodach czy innych rywalizacjach. Po prostu może się okazać, że będziesz lepszy od Twojej konkurencji.
Na podstawie tych przykładów, które właśnie Wam przytoczyliśmy, można stwierdzić, że inwestowanie to nie musi być tylko inwestycja w wysokopłatne umiejętności i typowo w nasze zarobki w przyszłości, ale zarówno zdrowie psychiczne, jak i fizyczne. I po prostu jeżeli czujesz, że na przykład potrzebujesz pomocy od specjalisty, to warto się przejść czy do fizjoterapeuty, czy do psychologa, w zależności z czym masz po prostu problem.
Naszym zdaniem warto po prostu inwestować w to, żebyś dobrze się czuł. Jeżeli na przykład jesteś zapracowany, masz wiele projektów czy jakichś innych zadań, które po prostu zawracają Ci głowę i czujesz, że wyjazd w góry, w który musisz zainwestować trochę pieniędzy, można powiedzieć, da Ci pewną ulgę, no to warto po prostu sobie taki wyjazd sprawić.
W przypadku inwestowania w siebie nie musisz zawsze inwestować pieniędzy, może być to również po prostu czas. Rozciąganie się przez piętnaście minut, zanim pójdziesz spać, nie kosztuje Ci tak naprawdę nic, a może poprawić Twoją sprawność.
Wracając do tego, że inwestowanie w siebie może Ci przynieść wyższe zarobki w przyszłości, świetnym pomysłem na zainwestowanie swojego czasu jest chociażby podjęcie jakiegoś stażu lub praktyki, które dadzą Ci konkretne umiejętności w Twoim zawodzie, który chcesz albo aktualnie wykonujesz. Niestety okazuje się, że takie staże lub praktyki są darmowe przez jakiś okres, natomiast jeżeli uda Ci się znaleźć taki, z którego i zdobędziesz kompetencje i zarówno jakąś, jakąś wypłatę, wynagrodzenie, no to tym bardziej warto na niego iść.
Jeżeli jednak chcesz inwestować pieniądze w zdobywanie nowych informacji, to nie musisz od razu przeznaczać kilku czy kilkunastu tysięcy na kurs. Możesz zacząć chociażby od czytania książki, która bardzo często kosztuje no, kilkadziesiąt złotych tak naprawdę i ta inwestycja jest się w stanie naprawdę bardzo szybko zwrócić, no bo po prostu nakład finansowy jest bardzo nieduży, a możesz po prostu wyciągnąć z niej cenne lekcje. Nawet jeżeli nie zobaczysz efektów od razu, to może okazać się, że przyjdą one na przykład po roku czy po dwóch.
Czytając książki nie musisz tylko i wyłącznie sięgać po tematykę rozwojową, która jest ukierunkowana na to, żebyś zdobył konkretną wiedzę. Równie dobrze może to być jakakolwiek lektura, bo jeżeli byś chociażby czytał nawet książki fantasy, to nie tylko twoja wyobraźnia stanie się po prostu bardziej bujna, ale czytając książki stajesz się bardziej oczytany i zwiększasz zasób swojego słownictwa.
Dodatkowo czytanie sprawi, że odciągniesz się na chwilę od social mediów, ekranu komputera czy, czy telefonu, co po prostu też może sprawić, że będziesz się lepiej czuł. Jeżeli jednak nie przekonaliśmy Cię jeszcze, że warto inwestować w samego siebie zamiast na przykład na giełdzie, to porównajmy teraz przykład zainwestowania dwóch tysięcy złotych, no właśnie na wspomnianej wcześniej giełdzie. Przy założeniu rocznej stopy zwrotu na poziomie ośmiu procent, to po trzydziestu latach z tych dwóch tysięcy będziemy mieli do wypłaty dwadzieścia tysięcy z małym hakiem, nie uwzględniając jeszcze podatku Belki. Teraz wyobraź sobie sytuację, że zamiast inwestować sobie te dwa tysiące na giełdzie, zainwestowałeś w jakiś kurs, który sprawił, że zarabiasz o na przykład trzydzieści procent więcej i jesteś w stanie zamiast dwutysięcznej jednorazowej wpłaty na przykład dodatkowe tysiąc miesięcznie odkładać, co pozwoli Ci znacznie więcej tych pieniędzy zaoszczędzić.
Zatem inwestycja w siebie może, ale nie musi przynieść dużo większe korzyści niż inwestowanie na giełdzie, w kryptowaluty, akcje czy inne rzeczy. Mimo wszystko te dwie inwestycje można dobrze razem ze sobą połączyć.
Trzeba jednak pamiętać, że nie zawsze inwestowanie w siebie daje nam korzyści od razu, no bo jeżeli na przykład zainwestujemy w swoje zdrowie, może się to wiązać z tym, że na przykład za dziesięć lat nie będziemy musieli korzystać z jakiejś rehabilitacji czy mocniejszego leczenia, tylko dlatego, że zadbaliśmy o to swoje zdrowie wcześniej. O ile nie liczysz na jakiś złoty strzał w przypadku na przykład kryptowalut, że zainwestujesz sto złotych i nagle zostaniesz milionerem po kilku tygodniach, no to zdecydowanie lepszą opcją będzie najpierw postawienie na zwiększenie swoich zarobków, na poprawę swojego zdrowia, samopoczucie i tak dalej czyli szeroko pojętą inwestycję w siebie, a dopiero kiedy ten temat masz już załatwiony, możesz przeznaczać nadwyżkę kapitału na po prostu inwestowanie w, na przykład na giełdzie.
W temacie inwestowania zostawiamy sobie pole do popisu na kolejny odcinek, dlatego dajcie znać w komentarzu, czy po prostu chcecie taki materiał.
Mamy nadzieję, że po tym materiale zaczniesz inwestować w siebie już teraz albo nigdy.
Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zostaw suba na kanale, a jeżeli masz jakieś pytania lub pomysły na kolejny odcinek, to zapraszamy do sekcji komentarzy. Do zobaczenia w kolejną środę o godzinie osiemnastej.